Jak najwięcej młodzieży rybnickiej tutaj do nas dotarło i uczestniczyło w czwartym, właściwie w podsumowaniu czwartego ogólnopolskiego konkursu małych form dokumentalnych pod tytułem Świat wokół mnie. Mi miło przywitać wasze panie. I chciałam je przedstawić, bo nie wszyscy znają się nawzajem ze szkół. Może tak zaraz z brzegu. Witam serdecznie Anetę Bokuniewicz, panią profesor zespołu szkół numer 3 w Rybniku. Witam również panią profesor Olę Kotas, panią profesor zespołu szkół numer 1 imieniem Powstańców Śląskich w Rybniku, panią Michalinę Rusińską serdecznie, pani profesor zespołu szkół technicznych w Rybniku.
Miło mi Was powitać. Ja do tego, co pani dyrektor powiedziała, dodam jeszcze, że zajmuję się od kilku lat takim projektem w Filmotece Szkolnej. I jak widzicie, mamy tutaj baner za nami. Dostaliście ankiety, których wyniki posłużą do takich badań Filmoteki Szkolnej i informatory na kartkach i wskazówki. Jak pani dyrektor powiedziała, ja organizuję ten konkurs od początku. Jakby był on moim pomysłem. No i powiem, że cieszę się, ponieważ mimo że jest to czwarta edycja już, to co roku mamy uczestników z całej Polski. Ten konkurs jakby się rozszerza swoją formułę. Chciałam także tutaj już też podkreślić, że no niestety z Rybnika tylko jedna szkoła, jedna placówka bierze udział od 2 lat, bo już i w zeszłym roku panowie nadesłali film na konkurs, w tym roku też, także jest to Zespół Szkół Technicznych i między innymi chciałam Was dzisiaj też zachęcić do wzięcia udziału w tym konkursie w przyszłym roku, bo na pewno będzie przyszła edycja. Jakie są cele tego konkursu? Jakby wymyślając temat, który brzmi Świat wokół mnie, chciałam, żebyście zwrócili uwagę na to, co dzieje się wokół Was, na drugiego człowieka, na, nie wiem, wydarzenia, które Was albo denerwują, albo Wam się podobają, albo w jakiś sposób Was zastanawiają, zmuszają do refleksji. I muszę przyznać, że filmy, które napływają na ten konkurs, zasadniczo ten cel realizują. Jesteśmy po czwartej edycji. Chciałam dzisiaj, to jest celem też tego naszego spotkania, żebyście zobaczyli nagrodzone w tym roku filmy.
Zarówno w kategorii szkół ponadgimnazjalnych, jak i w kategorii gimnazjów. Porównali, nie wiem, spostrzeżenia waszych rówieśników z tym, co sami dookoła siebie widzicie, z refleksjami, jakie być może macie na temat świata, na temat życia.